Zobaczcie tą chłodziarko-zamrażarkę marki A E G.
Pan Perfekt zaprasza do salonu A G D.
Ona charakteryzuje się tym, że w siedemdziesięciu procentach wykonana jest z recyklingu. Posiada komorę zero do przechowywania warzyw, owoców, dodatkową komorę do przechowywania również warzyw i owoców, stalowe wykończenie na tylnej ściance, dzięki czemu jeszcze szybciej absorbuje ciepło wkładanych produktów do środka. I tu jest też taka bardzo ciekawa półeczka, która może być albo półką klasyczną, albo taką cofniętą, dzięki temu możemy tu postawić wyższe przedmioty. Po więcej zapraszam Was na kanał YouTube Pan Perfekt. Odwiedźcie mój salon w Izdebniku. A i dla przypomnienia, za kilka miesięcy otwieram drugi salon A G D, który będzie zlokalizowany we Wrocławiu.